Witam, witam Was serdecznie słonecznej niedzieli. Słoneczną niedzielę. Luźna niedziela. Zobaczmy, co u sąsiadów. O, tu jak zwykle na balkonie łazi pełno tomkatów. Zobaczcie, jak mnie dziabno, dziabnęło to dziadostwo. Ciągle mam jeszcze, ciągle mam jeszcze ranę. Boli. No a nie o tym dzisiaj. Dzisiaj e, pojedziemy poszukać kamery. Z kronikarskiego obowiązku. Znaczy kamerę mamy, a pojedziemy poszukać oprzyrządowania do kamery. Z kronikarskiego obowiązku. Budowa. Chłopaki coś tam w środku, w środku ściany budują działowe. Pójdziemy zobaczyć do sklepiku i pojedziemy, pojedziemy autobusem. Autobusem, bo to jest ta droga tylko cały czas prosto. Tak wygląda Dżakarta w niedzielę o poranku. Pokrótce Wam opowiem, o co tu chodzi. Chodzi o to, żeby podłączyć tą, tą kamerę do sklepiku. To już w którymś odcinku Wam pokazywałem. Potrzebuję do tej kamery, potrzebuję kupić P O E, czyli nie zasilacz, tylko to, to jest router. P O E wygląda podobnie, ma gniazda, ma gniazda takie, e, takie internetowe, bo połączenie do kamery jest internetowe i chodzi o to, że ten P O E zmienia prąd z, tam z dwieście dwadzieścia na czterdzieści osiem albo dwanaście, dwanaście voltów. I takie P O E muszę kupić do, do tej kamery, żeby po prostu ją uruchomić. Później przez mój router, przez mój router ustawię, zrobię ustawienia. Mam do tego kartę S D i ta karta S D i ta karta S D gdzie to są te wszystkie te? O, tu są takie, nie wiem, czy widzicie, bo to spod, to są takie różne różności. I ta karta S D zostawię w sklepiku, podłączę ją i będzie po prostu nagrywało, nagrywało obraz. Micro S D card będzie nagrywało obraz, a ja po prostu sobie, o, to power muszę kupić. The power, power over Ethernet. Będzie nagrywało obraz, a ja sobie będę wyciągał tą kartę i sobie później na komputerze sprawdzał, co się działo.
Dotarliśmy. Tu już kiedyś wam pokazywałem. Tu już kiedyś byliśmy. Nie wiem dlaczego, ale w niedzielę, jakaś niedzielę nam się robi. Patrzcie, jestem na pasach, nie? Nikt się nie zatrzymuje. Ale w niedzielę, no niedzielę spędzamy w sklepach. Zawsze coś jest do kupienia. Tutaj są takie różne electronic gadget, baby. Can see the electronic gadget. Zanim wejdziemy tam, zanim wejdziemy tam, to zobaczymy, tutaj jest taki sklep Electronic Gadget. A, jest zamknięty. Dzisiaj niedziela. Dzisiaj jest niedziela. Elektron... Tam najprędzej jakąś kamerę by można było tam dostać. Tu są, na samym wejściu są różnego rodzaju kamery. There's a cameras in here, baby. Just straight. Tutaj jesteśmy w takim miejscu, gdzie są same telefony. Tam, gdzie były kamery, to oczywiście tego nie ma. Gdzieś na pierwszym piętrze mamy to poszukać. Widzicie, to jest pełno telefonów. Gadżety do telefonów, pokrowce do telefonów, karty. Ciekawe, czy znajdziemy te P O I, to co, to co akurat, to co akurat szukamy, czy znajdziemy. Zobaczcie, słuchawki są. O!
This one.
Head, head.
This one or the other one. Remember when we buy your the other one?
To other one was there. U góry jest jedzenie, a tutaj są, a teraz będziemy chodzili i szukali gadżetów. Zobaczcie, to tam się ciągnie i ciągnie. The headphone for the computer. Dobra, idziemy zobaczyć do Chińczyków najpierw. Toilet Tonga Lift. Tanga. To są schody, nie? Dobra. Nie wiem, czy będą chcieli sobie nagrywać. Zobaczymy. Szukamy tego.
Tripod.
Yes, I looking for. Szukamy takiego chiń chińskiego, gdzie kupiliśmy tripod do kamery. Tutaj zobaczcie, ile tu jest wolnych miejsc, nie? Część jest dlatego, że pozamykane jest w niedzielę, ale w większości to jest to przez, e, wiecie przez co, nie?
Nothing here. This is
Naprawa, naprawa telefonów. A tu są to, tu wam kiedyś robiłem już wideo z tego sklepu. Można sobie kupić takie fajne koszulki. Europe style baby. Kiss.
this one is Europe style.
Yeah, U S A. Hello?
No, możecie sobie takie koszulki wykupić A C D C, strój kąpielowy możecie sobie kupić. Dobra, szukamy dalej. No, byłem w tylu tutaj tych sklepikach, że to ciężko, ciężko wrócić i znaleźć ten sam sklep, wiecie? Trzeba było mieć mapę. Nie, no tutaj już są, tu już jest końcówka. Musimy się cofnąć. Musimy się cofnąć tam na sam koniec. No, i także to wygląda tak, tylko że tutaj sprzedaje się większość to jest e, telefony, tam widzę okulary są, jakieś laptopy, monitory, monitory, laptopy, biżuteria, zegarki, takie różne rzeczy tam się sprzedają. A my będziemy, szukamy tego Chińczyka, może znajdziemy ten, ten P O E modem. To nie jest modem, to jest po prostu przetwornica. Tak normalnie mówię. Dobra. It's not this one? Tutaj trafiliśmy do takiego, a, do takiego, ale to nie jest ten. Tu są, widzicie, te mikrofony. Nie wiem, dlaczego tutaj nie ma cen. Potrzebuję takie coś, ale tutaj też nie ma cen. Ciężko jest. Ciężko jest tego, no to e, no. No sprzęty są takie, sprzęty są takie same, takie same sprzęty są jak wszędzie na świecie, nie? A mikrofonki przenośne, mój telefon nie działa na żadne z tych mikrofonów. Strata kasy. Zegarki. A my szukamy tych Japończyków, Chińczyków.
I think this one.
No, it's not this one. Znowu jesteśmy tutaj, gdzie kiedyś byliśmy, ale to nie jest ten sklep, co kupowaliśmy to. But możemy się zapytać, bo są, są routery, tutaj widzę jakieś kamery są.
Oh, this is point.
Yeah, it's just for you, yes? No to, to jest to, co potrzebujemy kupić. To jest P O I?
Aduh.
You sure?
Mbak, ini switch untuk eh, C C T V bukan? Yang ini. Maaf.
Muszę im pokazać, o co mi chodzi, bo... Dobra, rozłączam się na chwilę. Pan powiedział, że tutaj może, że może nam na jutro załatwić.
No może nam na jutro załatwić. Tam sobie popatrzymy. A w takich właśnie naj, najwięcej coś można znaleźć. W takich, takich pierdolnikach. Tu macie kopiarki, komputery, jakieś inne pierdoły. Tutaj macie batyki. Możecie sobie ten... No ale masa jest pozamykana. Masa jest pozamykana. Zobaczymy, jaka cena. Dopiero się otwierają. Pączuszki można sobie kupić. Pani sprzedaje takie mini pączuszki z różnym nadzieniem takim, o. Widzicie? Pączuszki z takimi czekoladkami można się napychać. Ładnie upieczone, takie fajne, małe pączuszki. Ciekawe. Tutaj pani ma posypki różnego rodzaju. No i takie możecie sobie kupić. A my zamówiliśmy u tego gościa. Zamówiliśmy u tego gościa. To są takie kamerki, takie stojące w domu. A my zamówiliśmy u tego, u tego gościa yy, ten port. Jutro ma przyjść. Nie jest jakiś drogi. I do tego kable. I do tego kable. Takie kamerki różnego rodzaju. To by mi się przydało, nie? Mógł sobie nagrywać takie bardziej profesjonalne, bardziej profesjonalne filmiki. No a tak to. No ale zobaczymy, co mi się udało z Fuji. Co mi, czy będzie jutro to wszystko działało, nie? Ciekawe, że ten mój e, telefon, telefon nie działa z tymi wszystkimi. Tego mam, tego mam, tego mam. I nie działa. I nie działa.
Then we try the other one.
<clears throat> No, idziemy, idziemy poszukać. Idziemy poszukać czegoś innego. A tutaj macie <clears throat> kota na szczęście chińskiego. <clears throat> Coś mi na gardło załazi. Dobra, pędzimy dalej. Jesteśmy na kolejnym piętrze, ale tutaj to bardziej jedzenie, widzę. Bardziej, bardziej jedzenie tutaj. Jedzenie, garnitury. It's just more food and club.
Yeah.
What is upstairs?
Nothing.
A u góry wszystko pozamykane, widzicie? U góry wszystko pozamykane, szkoda.
Come on, go jump. Stinky.
Where are you going?
Huh?
Where are you going?
Finding more stuff or maybe this have something.
<clears throat> Okej, szukamy więcej sklepów z tymi częściami. <laughs> Go! Dobra, idziemy, może znajdziemy więcej części. Kupiłbym sobie słuchawki do komputera, ale nie wiem, ile kosztują. Nie ma cen, a co chwilę ich się pytać o byle gówno, to jest masakra. Tu macie, możemy sobie kupić zegareczki. Tak okiem sięgnąć, tylko telefony i telefony, wszyscy cię zaczepiają. Myśli? Żeby kupić. Samsunga, Galaxy, siedzą, jedzą, bawią się. Siedzą, jedzą i się bawią. My idziemy do końca, szukamy cały czas tego chińskiego sklepu, ale wydaje mi się, że został zamknięty. No, a tak to macie. Taką nudną, nudną przejażdżkę. <clears throat> O, mi zachodzi. The same was the, the monitors, the monitors. No i także tu jesteśmy przy wyjściu, a zobaczymy tam dalej jeszcze. Idziemy na trzecie piętro jednak zobaczyć, bo tam jakiś sklep, jakiś sklep był, optyk, można sobie okularki zrobić. Pewno dziadek dobrze robi okulary. A jednak wjedziemy do góry. Siedzą, jedzą, piją kawę. A, może tutaj znajdziemy, może on tutaj był gdzieś. Widzicie? Tutaj, tutaj takie różne różności są. Tutaj takie różne różności. Tu aparatów. No wiecie, jakby mi to, to ja bym sobie tam coś poszukał, nie? No i tutaj są ubrania. No pani jest bardzo zajęta. Jest mało ludzi. Jak tu byliśmy kiedyś, to było masę, masę ludzi, a dzisiaj jest tak słabo. No i tam są ubrania, a my szukamy tego chińskiego z gadżetami.
Supermarket. I see.
Wjeżdżamy. A, this is supermarket. Tutaj pójdziemy. Not yet, babe. So, see what is that? Pójdziemy tutaj. What's that?
Uh, meat, fried meatball.
Huh?
Fried meatball.
Meatball?
Fried meatball. But actually, they don't use meat.
Okay.
I think just tapioca, something like
Tapioka, z, no to były te bolki, co tam widzieliście, to była tapioka zmieszana z...
a little bit meat.
Yeah. Something there. Tutaj mamy taki sklepik. Co to są takie? Takie wszystko. Monitory. Takie wszystko.
Empty. Don't do that.
No i tam, i tam już nic nie ma. Dobra, idziemy do tego marketu kupić jajka, żeby już później nie szukać jajek gdzieś tam specjalistycznie. Także to na razie tyle, co żeśmy załatwili.
They said this supermarket is cheap.
Ten supermarket jest cheap, zaraz zobaczymy, jaki cheap. Tani supermarket, zaraz obadamy. Jaki tani. No, także widzicie, chce się coś załatwić, to w sklepie z, in-, z kamerami internetowymi nie ma po prostu, nie ma tego, nie ma tego, co byś chciał. Tu pan robi takie jedzonko specjalistyczne. Z serem, z czekoladą, z bananem. Kismis, nie wiem, co to jest. What is kis-, kismis? Kismis.
Yeah.
What is it, kismis?
This is Sultana. Sultana, you don't Raisin.
Rodzynki. Jest, z rodzynkami, to jest pandanowe. Takie różności można sobie kupić. Dobra, idziemy tutaj, z tego już nie będę wam robił movie. To na razie tyle. Pozdrawiam was serdecznie i do zobaczenia. Jeszcze raz wam powiem, bo nie wiem, czy się nagrało. E, zdecydowaliśmy, że kupimy kamerę taką na kartę SIM. Taką. E, na kartę telefoniczną. Gdyż ponieważ, gdyż ponieważ możemy używać tego ze znacznej odległości, tak? Ona będzie wysyłała nam obraz, wysyłała nam obraz, e, z w miejsce, w którym my jesteśmy, czyli będziemy mieli podgląd non-stop. Będzie przesyłała nam obraz. Nie będę musiał latać i co chwilę zmieniać i patrzeć się w tą kartę. Tutaj pertraktacje trwają.
Dua.
Tu jest jakaś przeceniona, ale nie wiadomo, czy ona będzie działała tak samo. To kosztuje jakieś siedemdziesiąt dolarów. No i jeszcze z tym, z tym, z tym, e, adapterem. Dobra, zaraz zobaczymy, co się będzie podarzy dalej. Podarzy, podziała. Gościu tak jakby się nie znał na tych kamerach, mi się wydaje. Coś tam wie, ale nie do końca. Teraz okazuje się, że do tego jeszcze trzeba mieć router.
Sama beli C C T V itu bisa langsung connect ke sini.
Bisa connect gimana?
Bisa saya langsung konekin di H P. Jadi di sana tinggal colok udah langsung nyala.
Czyli cena, ciekawa jaka cena na, nas wyniesie. Zobaczymy.
Pakai di Indonesia kan?
Oh,
Zobaczymy, czy
Ini juga lebih hemat. Misalnya mau pakai dua tiga kamera bisa connect ke sini.
o co tu chodzi. Najgorzej jak się człowiek nie zna.
Kalau ini harus satu kamera satu kartu, lebih boros hitungannya.
Jak się człowiek nie zna, to nie wiadomo, o co tu chodzi.
ini berapa harganya?
Obadamy zaraz. Muszę się wypytać.
Itu modemnya enam ratus.